Schody do nieba, szklanka wody. Dzisiaj schody to anegdota, która mam nadzieję będzie stanowiła swoistą stop-klatkę. Nie dorabiajmy więc do niej żadnej konkretnej historii. To po prostu anegdota, więc nie doszukujcie się zbieżności czy podobieństw. Dotyczy wielu z nas, którzy zbyt często jesteśmy w kościele ciałem, a zbyt rzadko duchem. Umieszczam ją dlatego, że wierzę mocno w to, że czasami pewne rzeczy robimy zupełnie bez złej woli czy bez zastanowienia. A poniższy tekst pozwoli nam zwrócić uwagę, że być może trzeba nam coś pozmieniać w naszym podejściu. Posłuchajcie. Pewien młody człowiek idzie do księdza i mówi: proszę księdza, nie pójdę już więcej do kościoła. Na co ksiądz pyta: tak? A możesz mi powiedzieć dlaczego? Młody człowiek odpowiada: o mój Boże, no bo spotykam ludzi. Na przykład kobietę, która mi mówi źle o innej kobiecie, żyje życiem innych ludzi, pomawia, plotkuje. A tutaj klęczy i ma się za superkatoliczkę. Albo mężczyznę, który wiem, że jest oszustem. Czasem słyszę kazanie, z którym się nie zgadzam, które mnie oburza, bo godzi w moją wolność. Są też w kościele różne grupy, niby w kościele, a podzielone, nie wspominając o ich wyniosłym i egoistycznym zachowaniu poza kościołem. Ksiądz po chwili zastanowienia odpowiada: masz rację, ale zanim definitywnie opuścisz kościół, chciałbym, żebyś wyświadczył mi przysługę. Weź szklankę pełną wody i okrąż trzy razy kościół, nie wylewając z niej ani kropli. Potem możesz opuścić kościół. To łatwe, woła młody człowiek. Zrobił trzy okrążenia, jak ksiądz prosił, wraca i mówi: zrobione, proszę księdza. A ksiądz pyta: kiedy okrążałeś kościół ze szklanką wody, zauważyłeś, że kobieta źle o kimś mówiła? Nie, odpowiada mężczyzna. A czy widziałeś ludzi obojętnych wobec innych w kościele? Nie. A wiesz dlaczego? Pyta ksiądz. Bo byłeś skoncentrowany na szklance, by nie uronić z niej ani kropli. Podobnie jest w naszym życiu. Kiedy nasze serca koncentrują się na Chrystusie, nie mamy czasu dostrzegać błędów innych. A kto wychodzi z kościoła z powodu innych chrześcijan, tak naprawdę nigdy nie wszedł do niego z powodu Jezusa.